No, jeśli chodzi o akredytację na Igrzyska Olimpijskie, to ten proces zaczyna się bardzo szybko i no, trzeba przyznać, że myślę, że to jest jedna z um, tych rzeczy, która, to, o której dziennikarz marzy, żeby to uzyskać i jest to rzecz najtrudniejsza do, do uzyskania, zwłaszcza w Europie, bo to te, te media światowe tak naprawdę wiadomo, że w Europie dużo rzeczy się dzieje i oczy całego świata zawsze na olimpiadę są skupione, a Europa no, jest trochę centrum życia nie tylko prasowego, ale w ogóle. No i wiadomo, że wiele, wiele mediów ma tutaj swoje siedziby. Wiadomo, że tak naprawdę na, na to, żeby pojechać na olimpiadę, my dziennikarze, tak jak i zawodnicy, pracują ileś tam czasu. To nie jest tak, że wymyślamy sobie teraz, że a dobra, to chciałbym pojechać na następną olimpiadę. Tylko tak naprawdę buduje się trochę swoje, swoje portfolio. Staramy się dążyć do tego, żebyśmy byli trochę rozpoznawalni w tej branży, żebyśmy pracowali z jak największą liczbą klientów. No i, i, no i tak naprawdę no, budujemy swoje portfolio i wtedy jak już mamy jakieś wyrobione nazwisko, to wiadomo, że jest, jest nam trochę łatwiej. No, dla, dla nas w Polsce tutaj pierwszym krokiem, krokiem jest P K O L i tam staramy się o akredytację. Ja w P K O L-u dostałem informację taką, że ze względu na to, że skupiam się tylko na, jeź- na jeździectwie, tylko na tym jednym sporcie, to no, od nich tej akredytacji nie mogę dostać. Oni skupiają się na tym, żeby tą akredytację rozdysponować pośród fotografów agencyjnych, czyli takich, którym mówią, dobra, dzisiaj mamy w kalendarzu Polaków wystartujących, startujących w gimnastyce, w lekkiej atletyce, nie wiem, mamy drużynę siatkówki plażowej i to musimy, żebyście nam, to, to musimy mieć ogarnięte, tak? No, na te trzy lata temu wiadomo, że nie wiedzieliśmy w ogóle, czy będziemy mieli Polaków. No, echo było takie, że raczej nie będziemy mieli, a tu duża niespodzianka, mamy trzy drużyny i wielki sukces polskiego jeździectwa tak naprawdę. No i dla mnie kolejnym krokiem była akredytacja poprzez F E I, z którym współpracuję od kilku ostatnich lat. No i jako tak naprawdę oni mieli też tylko chyba, z tego co mi wiadomo, pięć spotów. No i jedno z tych pięciu miejsc przypadło mi, także cieszę się, że udało mi się tą akredytację dostać z Międzynarodowej Federacji Jeździeckiej. Dla mnie to będą pierwsze Igrzyska Olimpijskie i tak, no na pewno to dla mnie jest olbrzymie wyróżnienie i cieszę się niezmiernie, że będę, myślę, że jeśli chodzi o Polaków reprezentujących Igrzyska i reportujących jeździectwo stricte, to no z tego, co mi wiadomo, jeśli chodzi o fotografię, to nikomu innemu ta, ta akredytacja nie przypadła. Generalnie w trakcie <laughs> zawodów trochę przechodzę w taki tryb robota i naprawdę staram się funkcjonować według zegarka i łącznie nawet z ilością snu, który po prostu stwierdzam, że ten minimum snu podczas dwóch, trzech tygodni intensywnej pracy musi być jakieś minimum. To zawsze super, ta, ta bliskość i poczucie, że tak powiem, tej areny jest, jest świetne. No, niejednokrotnie, no, wiadomo, że, że część z tych zawodników um, znam i mam z nimi bliższe lub dalsze, dalsze relacje, ale, ale znam ich i często to też gdzieś tam widać na zdjęciach, bo Bo no powiedzmy, że przez to, że oni mnie rozpoznają, to też troszeczkę oddają od siebie, gdy widzą, że ja robię jakieś zdjęcie. No podobnie jest z moimi kolegami po fachu. No po prostu no jeśli, jeśli znamy tą drugą osobę za, za, za aparatem, za kamerą, to, to, no to, to, to może te osoby troszeczkę inaczej nam oddają te relacje. No jest to naprawdę fantastyczne uczucie bycie tak, tak blisko. Zresztą tak samo było podczas kwalifikacji olimpijskich, um, którzy, które Polacy gdzieś tam uzyskali. No to było jedno z, z tak naprawdę z moich najlepszych emocji w tej mojej fotograficznej e, drodze długiej. I no, no świetnie, cieszę się ogromnie, że po prostu miałem okazję towarzyszyć Polakom w, w trakcie ich drogi i, i mogłem poczuć te emocje i no, nie ukrywam, że też gdzieś tam łezka mi się uroniła podczas ich sukcesu, tak? To oni zapracowali na ten sukces, no ale wiadomo, że cieszy, cieszy, cieszymy się z tego wszyscy. To ja też trochę do swojej pracy podchodzę tak jak sportowiec, wiadomo, że, że wykonuję poniekąd dziedzinę artystyczną, ale w mojej głowie ten mental jest bardzo sportowy. Jestem, jestem co prawda uprawiam sport amatorsko, ale w, w różnych dziedzinach, ale, ale jednak podchodzę do wielu rzeczy sportowo i stawiam przed sobą jakieś wyzwania, cele, no i dążę po prostu do ich realizacji i tak było z olimpiadą, że po prostu olimpiada była moim, moim marzeniem i celem, no i wszystko jest na, na najlepszej drodze do tego, żeby, żeby się spełniło.
Dobra. Yy, Łukasz, dzisiaj ostatni dzień Twoich pierwszych Igrzysk Olimpijskich. Czy było tak, jak się tego wcześniej spodziewałeś?
Było świetnie, na pewno. Arena w Wersalu robiła piorunujące wrażenie. Kibice robili piorunujące wrażenie francuscy, bardzo świadomi tego, po co tu przyszli. No nie tylko francuscy, ale, ale zwłaszcza ich było bardzo słychać i żywy, żywiołowo reagowali. No są pewne rzeczy, które mnie zaskoczyły pozytywnie i są inne, które zaskoczyły mnie, no powiedzmy, że negatywnie. No jeśli chodzi o organizację, to tego obawiałem się najbardziej, bo kilka imprez już we Francji obsługiwałem i zawsze była kawa, czasami wino i sery. Tu kawę nam dawali raz dziennie i karmili nas generalnie bananami. Organizacyjnie wszystko bardzo robione na ostatni moment, bardzo mało informacji przed igrzyskami. Tak jak rozmawialiśmy wcześniej, wiedziałem, że jakaś część rzeczy będzie nas obowiązywać i, i do czegoś będziemy zobligowani. Jednak było trochę mniej tych rzeczy niż się spodziewałem, czyli odnośnie no, chociażby sprawdzania sprzętu i dwie firmy, w tym Nikon, nie musiały być tak jakby akceptowane przez igrzyska do obsługi. Pozostała, pozostałe firmy musiały tak jakby przejść autoryzację igrzysk. No i tak jak mówię, no część było takich rzeczy, które, które no wydawało mi się, że to będzie wszystko bardziej troszeczkę, jak to nazwać, obo, obo, obowiązkowe, tak, że myślałem, że będzie, będzie trochę, będziemy trochę mieli więcej wszyscy y, jakichś obostrzeń i no jednak tak nie było, nie? To tak, tak jakby, no nie było tak, nie?
Co uważasz za swoje największe sukcesy podczas tych Igrzysk Olimpijskich?
Yy, sukcesy. Po pierwsze cieszę się, że sprzętowo wszystko dało radę i że fizycznie też dałem radę, bo no to są dwa tygodnie w zasadzie codziennie ciężkiej pracy, noszenia tego sprzętu. I, no i wiem, że niejednokrotnie po jakichś takich większych zawodach, gdzie robię te kilometry i biegam z tym sprzętem, no czuję to po prostu. Dzień, dzień, dwa dni później, tak, temperatura nie jest bez znaczenia. Oczywiście mieliśmy chyba dwa czy trzy dni deszczowe, ale poza tym w zasadzie odczuwalnie około trzydziestu stopni, Yy, więc, więc tak, pot się lał z, z nas wszystkich. Yy, tak, także no po pierwsze cieszę się, że sprzęt dał radę, po drugie cieszę się, że ja dałem radę fizycznie. Yy, no zdjęcia, wydaje mi się, że materiał bardzo dobry yy, tutaj zrobiłem i I co? No, cieszę się,
No dobra, ale przejdźmy do tego Snoop Dogga. <laughs>
cieszę się, że cieszę się, że też z, z, między innymi z P Z J udało się działać na zasadach natychmiastowych, czyli że w zasadzie zdjęcia w trakcie trwania konkursu w zasadzie już były przesyłane do, do social mediów, czy tam tuż zaraz po zakończeniu konkursu można było wrzucać wyniki. Myślę, że to było nie, nie bez znaczenia, z korzyścią oczywiście dla, dla federacji, dla tak jakby szybkości informacji. To była, to myślę, że duży plus i że, wy, że P Z J tak naprawdę był tym pierwszym źródłem, który informował o wynikach y, swoich zawodników i no i to też widać, w, że tak powiem, w zasięgach, które gdzieś tam śledzimy wspólnie i no myślę, że to, to bardzo dobrze s-, sprawdziło się zarówno w przypadku P Z J-u, jak i innych moich klientów, więc, więc tak.
No to z tym Snoop Doggiem.
No Snoop Dogg, Snoop Dogg, tak, to jest fajna historia, e, którą zakończyłem prawie że spektakularnym upadkiem <laughs> ze sprzętem. E, no Snoop, no można było oczekiwać tego, że, że Snoop się tutaj pojawi. Um, tylko kwestia była kiedy i to też można było podejrzewać, że na ujeżdżeniu ze względu na filmik, który kiedyś opublikował podczas ostatnich igrzysk. E, I, no i byłem czujny, bardzo czujny, bardzo czujny i miałem też trochę szczęścia i znałem ludzi, to też jest nie bez znaczenia, którzy mnie poinformowali w, w momencie, gdy Snoop pojawił się na terenie zawodów, że jest, a to nie było tak, bo no mieliśmy tu kilku celebrities i z reguły oni pojawiali się po prostu od razu w, od razu pojawiali się w tej części dla rodziny olimpijskiej, podjeżdżali jakimś shuttlem, wysiadali i no i tam tak jakby się udawali, po chwili, którą spędzali tam, udawali się na trybuny, na trybunach z reguły oglądali dwa, trzy przejazdy i no i znikali. No ze Snoopem było trochę inaczej, on pojawił się w pełnym ubraniu jeździeckim, czyli we fraku i w kasku w okolicach stajni. Właśnie na tym etapie dostałem cynk, że on tam jest i no i po prostu pobiegłem. No, trochę, trochę kosztem tego, co działo się na arenie głównej, ale, no, ale zacząłem go gdzieś tam szukać w, w, mniej więcej w okolicach miejsca, gdzie odbywały się przeglądy, gdzie, gdzie był lążownik. Hej, Snoop podobno gdzieś tu jest. Idę go szukać. Na całe szczęście nikt nie sprawdził mojej akredytacji, bo w teorii nie mieliśmy tam prawa wstępu.
I, i co? No i, no i był rzeczywiście tam i no, udało mi się zrobić mu e, kilka zdjęć, e, które no, potem obiegły, można powiedzieć, że świat. E, długo to wszystko trwało, zanim mogłem je opublikować, e, bo no, z tego względu, że był to teren, w którym mnie nie powinno być po pierwsze, e, po drugie, po drugie wyłączność na ten materiał miała telewizja N B C, więc tak naprawdę i F I A musiało zaakceptować te zdjęcia, tym bardziej, że na, był na tych zdjęciach koń, który wcześniej brał udział w zawodach. Po drugie N B C musiało zaakceptować te zdjęcia, że one są ok, że one mogą wyjść na zewnątrz. No i dostałem akceptację dwóch powyższych, więc udało mi się te zdjęcia posłać do agencji, no i, i kilka godzin później już krążyły po internecie. I to były, bardzo się, bardzo wiedziałem, że to jest cenny materiał z tego względu, że to, że, że Snoop był na trybunach i że jest zrobiony, że są zrobione zdjęcia w tych, powiedzmy, wśród publiczności, no to dosyć szybko wypłynęło i krążyło po internecie, natomiast wiedziałem, że tych zdjęć nikt nie ma, bo, no bo byłem tam jedyny i byłem tam trzy, może pięć minut, bo potem mnie wyrzucili stamtąd po prostu. Powiedzieli, że nie mogę tam być. I, no ale udało mi się zrobić kilka zdjęć, była to ilość wystarczająca na to, żeby, żeby, no, żeby to udokumentować.
No i ile razy w tym, podczas tych igrzysk byłeś na Make Life Harder?
Nie jest to dla mnie wyznacznik sukcesu. Broń Boże, może dla mojej żony trochę bardziej. I dla moich znajomych, którzy, dla moich niejeździeckich znajomych, którzy bardzo ten, ten fakt przeżywali, tak, że jestem na Make Life Harder.
Wybierasz się do Los Angeles?
No mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że wybierzemy się w pełnym składzie do Los Angeles, w sensie mam tu na myśli polską ekipę. Mam nadzieję, że ten sukces zostanie powtórzony i że, że razem wspólnie polecimy do, do Los Angeles. Do zobaczenia w Los Angeles.